W dzisiejszym odcinku odwiedzę Muzeum F C Barcelony i wejdę do szatni na Camp Nou. Zapraszam do oglądania. Jesteśmy pod muzeum i wchodzimy właśnie na stadion F C Barcelony i tutaj będziemy zwiedzać Camp Nou. Więc zaczynamy zwiedzanie stadionu. Pierwszy pokój jest poświęcony Johanowi Cruyffowi. Tutaj znajdziemy jego złotą piłkę, znajdziemy także jego koszulkę, w której grał. Naprawdę jest tutaj wiele ciekawych gadżetów. A teraz przejdziemy do strefy, w której znajdują się wszystkie trofea F C Barcelony. Jest tego naprawdę sporo. Zapraszam. Czajcie, tutaj są korki z tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego roku. Zobaczcie, jak wyglądają. Naprawdę jest to zabawne. Nie było korków, tylko była taka jakby podkowa. Nie wiem, jak to nazwać. I w pewnym momencie zobaczyłem historyczną koszulkę Diego Maradony. I tutaj mamy koszulkę Diego Maradony numer dziesięć, jest jego oczywiście autograf. Jest to koszulka z sezonu tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt trzy tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt cztery. Mamy tutaj także złotą piłkę Stoiczkowa z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku. Są jego buty, koszulka, oczywiście na koszulce jest autograf. No i zdecydowanie jest to piłkarz, który także zapisał się na kartach historii F C Barcelony. No i jest święte trio, jest Piqué, Messi i także Iniesta. E, oczywiście na tych koszulkach znajduje się autograf, więc na pewno jest to ciekawa opcja. W muzeum także znajduje się złota piłka Ronaldinho, czyli piłkarza, który no czarował tutaj na Camp Nou i zagrzewał kibiców do kibicowania i w wielu młodych zawodnikach zaszczepił miłość do futbolu. I mamy tutaj pięć pucharów za wygranie Ligi Mistrzów. Oczywiście pierwszy z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku i później dwa tysiące piąty, dwa tysiące szósty, mamy dalej dwa tysiące ósmy, dwa tysiące dziewiąty, dwa tysiące dziesiąty, dwa tysiące jedenasty, no i ten najnowszy z dwa tysiące czternastego, dwa tysiące piętnastego. Mamy tutaj jeden z pierwszych elementów, kiedy było budowane Camp Nou, dziewiętnastego luty tysiąc dziewięćset dwudziestego drugiego. Proszę bardzo, tak to wygląda. Przyszedł czas zobaczyć złote piłki Leo Messiego. I uwaga, siedem złotych piłek Leo Messiego. Pierwsza zdobyta w dwa tysiące dziewiątym roku, ostatnia w dwa tysiące dwudziestym pierwszym. No, gość to jest na pewno legenda F C Barcelony, ale także no, legenda po prostu futbolu. Wygrał wszystko, co było możliwe, zdobył Mistrzostwo Świata. No i są tutaj złote piłki.
Po zwiedzeniu muzeum przenieśliśmy się na trybuny. Od razu po wyjściu z muzeum znajdujemy się na trybunach Camp Nou. Można teraz tutaj sobie na spokojnie usiąść, popatrzeć, jak to wszystko wygląda, ale my tutaj byliśmy podczas meczu, więc jeśli tego nie widzieliście, to zapraszam Was na mój kanał, ale uwaga, będzie szansa, żeby usiąść na ławce rezerwowych, więc tam się teraz kierujemy. Teraz znajdujemy się w strefie honorowej, w strefie V I P, można zobaczyć, jak to wygląda. Kierujemy się na salę konferencyjną, a także do szatni F C Barcelony. Mamy tutaj strefę, gdzie piłkarze udzielają wywiadów. No dosyć spora ścianka i można tutaj zaobserwować właśnie wywiady między innymi z Robertem Lewandowskim, ale także z innymi piłkarzami. Jest to naprawdę duża, duża salka. I teraz wejdziemy do sali konferencyjnej. Na tej salce znajduje się ponad czterdzieści miejsc dla dziennikarzy. Oprócz tego są tutaj kamery, czas, który sugeruje, kiedy kończy się konferencja i oczywiście miejsce, gdzie siedzą piłkarze razem z trenerami. A teraz idziemy do szatni na stadionie Barcelony. A teraz wchodzimy do szatni gości. W szatni znajduje się jacuzzi, kilka pryszniców, a także klozetki, na których wykonywany jest masaż. Oprócz tego są także beczki, w których jest po prostu regeneracja dla zawodnika po meczu. Oczywiście tam jest lód, jest tablica, na której trener może przeprowadzić analizę przedmeczową albo w trakcie meczu. No i oczywiście miejsca do siedzenia dla samych zawodników. A z szatni prosto kierujemy się do tunelu, którym wychodzą piłkarze. No i teraz podobnym krokiem przejdziemy tędy. W tym miejscu spotykają się piłkarze obu drużyn. Z prawej strony wychodzą piłkarze gości, natomiast gospodarze, czyli F C Barcelona, wychodzi z lewej strony. No i następnie tym tunelem zmierzają prosto na boisko. Tędy wychodzi właśnie F C Barcelona wprost na murawę Camp Nou. No i jesteśmy chyba najbliżej jak się da. Murawy Camp Nou, murawka, no po prostu top, nie? Chyba to od linijki tutaj wszystko cieli, bo to robi naprawdę ogromne wrażenie. I wi-, widać, że jest to duże lotnisko, na którym piłkarze Barcelony, a także przeciwnicy na pewno robią bardzo dużo kilometrów, a stąd stadion jeszcze wydaje się większy niż na meczu, no bo jesteśmy na samej murawie. Jestem ciekawy, jak to wygląda jeszcze z środka boiska. No i jesteśmy na ławce rezerwowych F C Barcelony. Tutaj piłkarze siedzą i oglądają poczynania swoich kolegów z drużyny, ale z tego miejsca muszę Wam powiedzieć, że nie wygląda to zbyt najlepiej, no bo nie widać ani linii końcowej, ani linii z drugiej strony boiska. Co ciekawe, podczas zwiedzania można kupić murawę z Camp Nou albo siatkę z finału Ligi Mistrzów z dwa tysiące piętnastego roku. Wtedy Gerard Piqué pociął, e, siatkę w bramce, no i utworzono z niej tysiąc sześćset elementów na sprzedaż. Można kupić takie kwadraciki siatki. Wjechałem teraz na samą górę Camp Nou i tutaj są budki komentatorskie. Stąd właśnie komentatorzy z całego świata emocjonują się wydarzeniami na Camp Nou. Niektóre miejsca na Camp Nou są naprawdę mocno nieprzemyślane. Na przykład to, zobaczcie widok z tego miejsca, no bo to jest po prostu hit. Nie dość, że się dostanie słabe miejsce, to jeszcze patrzcie, co tutaj się dzieje, nie?
Takim oto sposobem zwiedziliśmy całe muzeum F C Barcelony. No i nasza podróż w muzeum kończy się w sklepie, w sklepie Dumy Katalonii. No ale my już tutaj robiliśmy zakupy, sklep wam też pokazaliśmy, więc ulatniamy się stąd. Zwiedzanie Camp Nou za nami. Jeśli ten film Wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę i kliknijcie taki sam przycisk subskrybuj tam na dole, aby być na bieżąco.